Cześć, tutaj Łukasz z kanału Lukaka trzy, a dzisiaj podsumowanie wtorkowych i środowych spotkań Ligi Mistrzów. Zacznijmy od tego, co wczoraj się działo. Real Madryt przegrał na Stade des Princes trzy do zera. Niestety drużyna Zinedina Zidana nie podołała, no i katastrofa w Madrycie. Niestety żaden piłkarz nie zagrał w miarę oczekiwań Zidana, no i porażka trzy do zera odzwierciedla cały mecz. Przechodząc dalej, Juventus Turyn wygrywał już z Atletico Madryt dwa do zera, by na końcu stracić dwie bramki ze stałych fragmentów gry. No i drużyna Wojciecha Szczęsnego i Cristiano Ronaldo zremisowała to spotkanie dwa do dwóch. Środowe spotkania na pewno będą dobrze wspominać polscy kadrowicze Grzegorz Krychowiak i Robert Lewandowski strzelili po bramce. Lokomotiv Moskwa wygrał z Bayerem Leverkusen jeden do dwóch, a Bayern Monachium wygrał z Crveną Zvezdą trzy do zera. We wtorek mieliśmy dwa hity. Jednym z nich było spotkanie Borussii Dortmund z F C Barceloną. F C Barcelona może dziękować Ter Stegenowi za ten remis, chociaż powinien tam być powtórzony rzut karny. Drugim hitem wtorkowym było spotkanie Liverpoolu z Napoli. Tegoroczni zwycięzcy Ligi Mistrzów przegrali w Neapolu dwa do zera, no i drużyna z Neapolu jest na pierwszym miejscu w tabeli. Real Madryt musi wziąć się w garść. W lidze dwa zwycięstwa, dwa remisy, a w Lidze Mistrzów porażka i to sromotna. No i w drugiej kolejce z Klub Brugge musi Real Madryt nastrzelać trochę bramek, chociaż cieszy fakt, że Klub Brugge zremisowało z Galatasaray zero do zera.
Witam Państwa, zostawcie łapkę w górę, suba, komentarz, no i papa.